Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Dobry Horror. Ze mną jest...
Sylwek, cześć. Dzięki, Łukaszu, za zaproszenie.
Proszę bardzo. Dzisiaj się zebraliśmy we dwójkę, by rozmawiać o komiksie polskich twórców, który otrzymałem do recenzji, za co bardzo dziękuję. Komiks jest, komiks to Rajtuzy Sprawiedliwości wydany przez wydawnictwo Celuloza. To jest pierwszy zeszyt. Jego twórcami są, będę się posiłkował tutaj papierową wersją, scenariusz Mateusz Piątkowski, rysunki Krzysztof Małecki, twórcami okładki są Krzysztof Małecki.
Małeski. Małeski.
Małecki.
Nie, ja mam Małeski. Krzysztof Małeski. A ja też patrz.
A ja mam Małecki.
Naprawdę?
Tak.
Pokaż, pokaż do kamery. Ja wiem, że tutaj Łukasza nas nie widać.
Mam Małecki.
Przybliż jeszcze, przybliż jeszcze. Ja mam S. Ja mam S.
Ja, ja mam C, ja mam C.
<laughs> Ale ciekawe, ciekawe.
Dobra, a to jest ciekawostka, która y, dla mnie jest ciekawostką. Y, okładka, mówię, Krzysztof Małecki, Grzegorz Pawlak i korektę wymienię jeszcze, bo jest ważna, Jarosław A. Symont. Y,
Ja chyba tutaj mam, mam taką teorię, bo otrzymaliśmy, otrzymaliśmy do recenzji, ty masz papierową wersję, ja mam w P D F-ie, ja czytam z, z P D F-a, w którym też i zauważyłem kilka literówek, kilka błędów i ja myślę, że komiks, który poszedł do druku, on już jest poddany korekcie, bo aż niemożliwe, żeby, żeby był tutaj taki błąd przy nazwisku jednego z autorów.
tak. Tak, po korekcie, tak, pra... Tak.
Nie.
No, no pewnie tam się wkradł taki chochlik drukarski, można powiedzieć, tylko w P D F akurat.
Mhm.
Y, op- y, opis tego komiksu brzmi: Sixville City było typowym amerykańskim miasteczkiem końcówki lat trzydziestych. Czarno-białe, pełne ludzi pogrążonych w lekturze brukowców i prowadzeniu wewnętrznych monologów. Zamieszkałe również przez superbohaterów. W redakcji uznaliśmy, że trójka z nich zasługuje na szczególną uwagę. Zapraszamy cię, czytelniku, na wspólną przygodę z zamaskowanym detektywem, królową rozmiarów i płomiennowłosą. Będzie akcja, będzie efektownie, będzie też cyrk, ale bez klaunów. Bob Smith, Dziennik Sixville.
Y, no, bardzo się zgadza ten opis z tym komiksem, w którym otrzymujemy.
To teraz własnymi słowami, własnymi słowami <laughs> można powiedzieć.
Tak, własnymi słowami. <laughs> Powiem tak.
Dobrze, własnymi słowami, w bardzo, bardzo skrótowy sposób. No, no nie chcę tu się wcinać. Ale tak, mamy jakieś miasto, miasteczko, miasto, metropolię kojarzącą się z metropolią Supermana i w, w którym dochodzi do jakiejś napaści złoczyńców, ale ci złoczyńcy nie wiedzieli, że miasto jest chronione przez bohaterów. No i mamy tutaj trójkę właśnie bohaterów i no i w sumie komiks na łamach raptem ilu dwudziestu ośmiu plansz, dwudziestu ośmiu stron skoncentruje się wyłącznie, czy głównie na potyczce między właśnie tą, powiedzmy, ligą, rajtuzami sprawiedliwości, a, a, a tymi, którzy zaatakowali. No takie, no dobrze, ocenę to może później, ale w taki skrótowy sposób można powiedzieć o, o tym, co się dzieje.
Tak, yy, chciałem powiedzieć, że tutaj mamy potyczkę między królem sterowców, jego bandą rzezimieszków, a główn... <clears throat> główną yy, drużyną tych superbohaterów. Bardzo kolorową, można powiedzieć. Każdy ma różne moce. Jest na przykład postać, która yy, walczy bardzo dużej wielkości, potrafi zmniejszyć czy zwiększać swoją posturę, swoją sylwetkę. Jest postać, która y, panuje nad wodą i wygląda dosłownie jak hydrant. I jest właśnie tym hydrantem tytułowym. Jest też y, superbohater, który jest ubrany tylko w maskę y, i taki płaszcz y, jak detektyw z lat trzydziestych, czterdziestych dwudziestego wieku ze Stanów Zjednoczonych. Czy bohaterka władająca płomieniami. No mówię, szereg, szereg różnych kolorowych postaci. A sam komiks jest czarno-biały.
Tak. No, nie ma co ukrywać. Pierwsze skojarzenie, no to skojarzenie z superbohaterami komiksów amerykańskich i myślę, że to jest spora aluzja, spore naśladownictwo, inspiracja właśnie tymi, tymi bohaterami. I czytając komiks, niniejszy komiks Rajtuzy Sprawiedliwości, no miało się wrażenie, że gdzieś to się po prostu już wcześniej czytało.
Tak, ale tym bardziej tutaj nie otrzymujemy może takiego po-, po-, poważnego tonu, jak znamy z superbohaterskich opowieści. Tutaj bardziej mamy postawione na zabawne sytuacje, wiele jest gagów związanych z, z takim zabawem słowem, że ktoś został na przykład dosłownie, ten główny przeciwnik, można powiedzieć, został zrobiony w balona dosłownie. <laughs> Tak jak się czytało ten komiks. No mówię, bardzo dużo akcji, bardzo fajnie to jest zaplanowane, narysowane, yy, bardzo dokładnie widzimy sz-, poszczególne sceny akcji, widzimy, że nasi superbohaterowie nie w każdym momencie tutaj przyjmują inicjatywę, że są w, yy, są w defensywie momentami, ale im się w końcu udaje pokonać tego przeciwnika. No bardzo mnie cieszy, ten, że ten komiks jest tak naładowany akcją i bardzo fajne jest to, że otrzymujemy y, w niektórych kadrach y, jakby podbudowę pod kolejne przygody tej ekipy.
Mhm. Ja myślę, że tak. Powiedziałeś słuszną, trafną rzecz, że komiks jest przeładowany czy naładowany akcją. To jest taki rasowy akcyjniak. Niewiele tutaj jest jakiejś treści ponad to, jakiejś filozofii. Komiks nie daje szans na rozwinięcie tych, tych aspektów, aby poznać bliżej bohaterów, bo, bo to on jest za krótki. No raptem mamy dwadzieścia osiem stron i wszystkie, praktycznie wszystkie plansze, one są zapełnione dynamizmem, akcją, tym, w jaki sposób się dzieje potyczka. Oczywiście są tam dialogi, są rozmowy, ale ich jest tak mało, że ciężko jest w ogóle cokolwiek więcej stwierdzić. Tak, moim zdaniem jest to ciekawy zamysł, podbudowa pod coś więcej, nawet zakończenie zdradza, że może być coś więcej i ja myślę, że warto dać szansę, bo po pierwsze, bardzo dobrze to jest narysowane, podoba mi się, podobają mi się ilustracje, to jest też i stylizowane właśnie na te amerykańskie komiksy superbohaterskie i i to, w jaki sposób on traktuje tych, tych bohaterów. Ten, ten, ta walka, która ma miejsce, ona jest sprawnie poprowadzona. Ja się nie nudziłem przy tym. Nie było, może tak, nie było nic specjalnego, no nie było efektu wow, jakie to jest niesamowite, ale też nie wynudziłem się. Więc przeczytałem, fajne, podoba mi się i po prostu mam ochotę na więcej, dowiedzieć się czegoś, czegoś więcej o tym.
Dla mnie jedynym minusem tego komiksu jest fakt, że tutaj postacie na pierwszym planie są wyraźne, a tło dostajemy niewyraźne. Prawdopodobnie to jest świadomy zabieg twórców, ale dla mnie to jest minus.
Ja nawet nie sądzę, przepraszam, że tak wchodzę, ja nawet nie sądzę, że to nie jest zamierzone. Ja wiem, o co ci chodzi i przeglądając, nie wiem, jak to jest na papierze, jaki ty masz papier. Ja mam na, na, w telefonie i to bardzo dobrze wygląda.
Mhm.
Wiesz co, bardzo taki efekt, to daje efekt trójwymiarowy, że na pierwszym planie jest powiedzmy bohaterka, a tło jest jakby dalej.
Tutaj akurat.
Na, na ekranie monitoru, monitoru to wygląda, myślę, że dobrze. Trudno jest mi stwierdzić, jak, jak jest z papierem. Ja nie mogę, ja się do tego nie mogę przyczepić, bo mówię, na, w telefonie mam wrażenie, jakby to było trójwymiarowe. Bardzo dobrze to się prezentuje. Więc chyba w zależności od tego, na jakim nośniku czytamy, mogą być takie głosy. Ja to daję jako plus, bo to jest bardzo ciekawy zabieg.
No mówię, ja akurat nie jestem przyzwyczajony do takiej formy. Pierwszy raz się spotykam z taką, y, y, taką ilością właśnie, że na każdej stronie, bo w komiksach się spotkałem z takim zabiegiem, ale że tutaj na każdej stronie taki efekt y, widzę. To jest dla mnie akurat minus. No mówię, prawdopodobnie to jest świadomy zabieg twórców, żeby y, w, tak jak wspominasz, w wersji tej cyfrowej, żeby to y, zaznaczyć tą akcję, że na pierwszym planie jest dany bohater, a to, co się dzieje w tle, to jest mniej ważne.
Mhm.
No mówię, ogólnie polecamy ten komiks, y, warto odezwać się do twórców. Komiks możecie kupić w sklepie na przykład Róbmy Dobrze, albo wprost od twórców, pisząc e, wszystkie linki do fanpage'a twórców e, Rajtuzy Sprawiedliwości znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcamy do, do, do odezwania się do nich i im więcej osób kupi, tym szybciej prawdopodobnie otrzymamy zeszyt drugi. Sam roz, rozmawiałem kilka tygodni, krótko, kilka tygodni temu krótko z twórcami. No i drugi zeszyt prawdopodobnie jeszcze w tym roku znajdzie się w rękach czytelników. Dzięki, Sylwek, za możliwość tak, porozmawiania o tym komiksie.
Dzięki.
No mówię, czekam na drugi zeszyt. Mam nadzieję, że też będzie wspólnie okazja o nim porozmawiać.
Mhm.
No i pamiętajcie, czytajcie dobre horrory, ale też dobre, dobre komiksy.
Komiksy. <laughs>
No to nie jest komiks, który jest horrorem, chociaż, chociaż polecamy też dla miłośników horrorów, dla miłośników komiksów.
Tak.
Trzymajcie się, cześć.
Cześć.
Cześć.